Warszawa, mieszkańcy miasta stołecznego muszą podporządkować się nowemu prawu, za złamanie zakazu grożą surowe konsekwencje. W stolicy wydzielono specjalne strefy, na ich terenie należy szczególnie uważać. Warszawa ruszyła z kampanią informacyjną na temat nowego zakazu. Mieszkańcy stolicy powinni zapoznać się z przepisami, za zignorowanie zakazu można trafić nawet do więzienia. Warszawa, na terenie miasta stołecznego obowiązuje nowy zakaz. Warszaw rozpoczęła kampanię informacyjną dotyczącą zakazu lotów dronem nad miastem. W mieście stołecznym miesięcznie odbywa się około dwa tysiące takich lotów. Niestety, nie wszędzie te bezzałogowe statki są mile widziane. Nie można poruszać się nimi między innymi w centrum Warszawy, pobliżu budynków rządowych i istotnych dla infrastruktury miasta, takich jak warszawskie filary czy Pałac Kultury. O tym, że nie można latać dronem, będzie informować tabliczka, na której będzie namalowany przekreślony czerwoną kreską dron i pod spodem napis zakaz lotów dronem. Specjalne animacje będzie można też zobaczyć na przystankach autobusowych i w komunikacji miejskiej, przekazał Michał Dzienyński z Radia Zet. W Warszawie obowiązuje strefowy zakaz lotów dronem. Na problem nielegalnych lotów dronem zwraca uwagę również Urząd Lotnictwa Cywilnego, na którego stronie można znaleźć wszelkie wytyczne w tej sprawie. Nie wszyscy operatorzy bezzałogowych statków stosują się do obowiązujących przepisów. Niestety, za złamanie zakazu grożą surowe konsekwencje prawne. To przestępstwo, które zagrożone jest karą nawet do pięciu lat pozbawienia wolności. dwa. trzy. Policjanci często spotykają się z problemem operatorów dronów wykonujących loty niezgodnie z obowiązującymi przepisami.
Szczególną kategorię stanowią tu osoby latające bez stosownej zgody w strefach, w których wprowadzono ograniczenia ze względu na bezpieczeństwo publiczne, a także w celu ochrony obiektów ważnych dla bezpieczeństwa i obronności państwa, można przeczytać na stronie Urzędu Lotnictwa Cywilnego. Źródło: Radio Zet.